Się przygotowywać do operacji Burza. Mieliśmy zadanie zdobyć Wilno. Nastąpiło takie uporządkowanie kompanii, dozbrojenie ze zdobycznej broni. Myśmy tam zdobyli moździerze, które weszły w skład uzbrojenia batalionu, naszej kompanii także, broń przeciwczołgową, taką, takie działko mieliśmy tam zdobyte, mieliśmy sowiecki P T R, także byliśmy uzbrojeni jak na partyzantów bardzo dobrze, bardzo dobrze. Może z zapasami amunicji nie było najlepiej, nie, ale to, co mieliśmy, dawało nam poczucie takiej już pewności, że wojnę wygramy. Wojnę. Do operacji Ostra Brama było dosłownie kilka dni. To pierwszego lipca, operacja się zaczęła szóstego lipca. Mieliśmy do, do pokonania kilkadziesiąt kilometrów do Wilna. Przed wyruszeniem jest zbiórka batalionów w tej okolicy, niedaleko Dziewieniszek. Jest nas tam cała kupa jednostek, no, ca-, cały teren zajęty, gdzie się nie ruszyć, to jakiś oddział partyzancki. Nasz, nasz batalion w gromadzie, inne bataliony są obok, zgodnie z planem. Jest msza. Kapelan batalionu, ksiądz Oro, odprawia mszę, udziela absolucji, bo idziemy w bój i czeka nas ciężka walka. To podświadomie wyczuwamy, że bitwa o Wilno to nie jest taka fraszka, to nawet nie zdoby-, nie zdobywanie trap, to coś bardziej chyba niepoważniejszego. Kolejno już nocą podchodzimy pod Wilno. Od strony wschodu, niedaleko Wilna, jest wieś Góra. Przez tę wieś biegnie na wschód trakt zwany Czarnym Traktem, którego nazwa wiąże się z wydarzeniami czasów wojen napoleońskich. Ten czarny, tym czarnym traktem ciągnęły cofające się ze wschodu jednostki niemieckie.
Zgodnie z planem uderzenia na Wilno, nasz batalion, który szedł od południa do, w kierunku Czarnego Traktu, miał opanować Czarny Trakt i traktem kierować się na, na Wilno, na przedmieście Subocz, po zajęciu tej wsi Góry. Jedna z jednostek Okręgu Wileńskiego miała nam zabezpieczyć wejście na ten Czarny Trakt, zapchany przez Niemców. I rzeczywiście tak o środku nocy, na szóstego lipca, słychać na kierunku naszego marszu, walimy już całym batalionem, słychać strzelaninę, wybuchy. Się okazało później, ta wileńska jednostka zamknęła drogę cofającym się Niemcom. Myśmy weszli na Czarny Trakt i w tej wsi Góry było pełno Niemców. Nie zapomnę takiego momentu. Drugi pluton, który po Zbyszku Brodniaku objął Leon Suszyński, P O S. Ja dowodziłem trzecią drużyną w tym plutonie. Szedł w pierwszej linii. Szturmowo. Szturmowe mieliśmy zadanie. Weszliśmy do tej wsi i prosto na Niemców. Tu płoną chałupy. Ja widzę w ogniu dosłownie na parę metrów od siebie Niemców. Widzę, stoi taki zarośnięty jeden przede mną. Strzelam z, z karabinu powtarzalnego, z, taki, z takiego dziesięciostrzałowy powtarzalny karabin. I coś, to jest jakieś uniesienie takie, już się zaczyna walka. Już walka w tym dosłownym sensie. Strzały. Strzały różnych, różnej broni. Ogień płonących zabudowań. Krzyki. Mundury wraże. My idziemy i oni uciekają, my za nimi strzelamy w ten tłum. Rozwidnia się.
Rozwidnia się, ogień niemiecki gęstnieje. Trzeba się przyczaić. Co się okazuje? Na końcu tej wsi, którą żeśmy już opanowali, jakieś tam chałupy się to palą, pali się, palą się tabory niemieckie. Na końcu tej wsi są bunkry niemieckie, o czym nie wiedzieliśmy. I z tych bunkrów idzie ostrzał. Strzelamy wzajem, ale Niemcy widoczni tą gwałtownością naszego ataku. Porażeni, trzeba się wycofać. Ale zaparliśmy na pozycję. Ja roz, przy swojej drużynie, obok inne drużyny. Nasze C K M-y zajęły stanowiska po drugiej stronie drogi, akurat był cmentarz. Ostrzeliwują te bunkry i w pewnym momencie podrywam swoich chłopców do ataku. Niemcy uciekają, zdobywamy, zdobywamy ten bunkier, jeden z moich żołnierzy pada. I jest jak gdyby przerwa w walce. Się coraz bardziej rozwidnia, bo to lipiec. Proszę o meldunek, bunkier zdobyty do, do, do dowódcy kompanii. Jeszcze na lewo, na prawo słychać strzały. Przed nami miasto. Jest tak jak gdyby moment zatrzymania się akcji. I w tym momencie, kiedy to słońce w końcu szybko tam się ten pojawiało, rozwidnia, zaczyna się kanonada. Niemcy najpierw robią ostrzał z moździerzy, z miasta. A my to miasto widzimy. Wieś góra rzeczywiście jest jak gdyby na górce. Droga biegnie w dół i widać zabudowania. Przedmieście, Subocz. Naszym zadaniem było zająć to przedmieście.
I słychać tu wybuchy, obok, niedaleko, na nasze pozycje. Idzie lawina, najpierw moździerzy, a potem samoloty. Takie. Niemcy mieli takie Heinkel dwukadłubowe samoloty, które latały nam nad głowami i siekły z karabinów maszynowych. Rozkaz cofać. I to było niezapomniane znów w jakimś sensie, ja wiem, żalu, nie żalu, ale też i potrzeby aktywności, no trzeba się nie dać zabić, nie? Pozbieram swoich żołnierzy. Jeden z moich żołnierzy zostawił karabin maszynowy. Wracaj. Boił się. To ja z nim poszedłem, zabraliśmy ten karabin. I tak dzięki temu stało się coś, co mi dało jakiś taki pogląd inny. Ja szedłem na końcu z tym swoim żołnierzem, drużyna już mnie wyprzedziła i widzę morze głów uciekających przed nalotami niemieckimi. Niemiec leci, samoloty niemieckie lecą, te głowy się strzelają, głowy się chowają. Odleciał, głowy się podnoszą i te głowy, bo to głowy w zbożu, bo to był tuż przed żniwami czas. Zboże było swojego rodzaju takim schronieniem. No i Niemcy widocznie doszli do przekonania, że zrobili swoje, ostrzelali nas, trochę ofiar było. Wracamy wszyscy. Już ze smutkiem, cisza, zbieramy się. Po jakichś dwóch kilometrach od tego w polu roz, rozbitki różnych formacji po drodze się spotyka.